Alberto, Afrykańska maczeta i tam podobno, z tego co przeczytałem na Twitterze, padają wersy w stronę Malika Montany.
Pogoń za hajsem, gdzie nie spojrzę, narkotyki twarde. Nie szukaj zasad na oriencie, wyżej trzymaj gardę. Tak bez honorów, kilku na jednego lecą w parter. Tak, miałem nie jedną taką sytuację. Bez kumpli wokół nie kozaczy może dostać wiapę. Często ten, co niepozorny, ma najwięcej jajec. Ten, co dużo gada, mało mleka daje. Kiedy przypał, to ma pełne gacie frajer. Szelest pieniędzy to mój ulubiony dźwięk.
No tak szczerze nie wiem, bo tak mi się coś kojarzy, tam oglądaliśmy, sprawdzaliśmy te jakieś numery właśnie Alberto, tak to w sumie spoko. W porównaniu do tego, co tam było wydawane.
Afrykańska maczeta tnie nawet jak się trafi sejm. Zgarniam całą forsę, nie wiem, co to lęk. Jak w oktagonie trzy połamanych szczęk. Szelest pieniędzy to mój ulubiony dźwięk. Afrykańska maczeta tnie nawet jak się trafi sejm. Zgarniam całą forsę, nie wiem, co to lęk. Jak w oktagonie trzy połamanych szczęk.
Wziąłem sobie sam, żaden czapak mi nic nie dał. Co drugi niby brat, a w gruncie liczy na przepaść. Każdy liczy hajs, co miał się za przyjaciela. Wyszła druga twarz, cała branża chce cię jebać.
Wszystkie twoje ostatnie ruchy to gwóźdź do trumny. Kurwa, żaden z ciebie sigma, bardziej chciwy i obłudny. Prawdziwych wartości za żaden hajs nie kupisz. Rany mam do kości, brak zaufania do ludzi.
Tylko ja nie kumam na przykład tych... Tego na przykład nie rozumiem. To jest 5, to jest 100 tysięcy w 500, może no. Ale fajny ten numer, tak szczerze. No boli mnie, bo ja nie mam tyle pieniędzy, ale nie rozumiem takiego chwalenia się pieniędzmi na teledyskach. <laughs>